Siemano wszystkim, z tej strony Mister, witam was w pierwszym odcinku z Anno Online, e, gry handlowej przeznaczonej na przeglądarki. Jak widzicie, znajdujemy się w mieście. E, ojej, znaczy na pierwszej wyspie. Myślałem przez chwilkę, że nie mogę sterować. E, jak widzicie, mam czat włączony, gadałem tu chwilkę z ludźmi. Całkiem fajna ekipa, także pozdrawiam wszystkich. Mam nadzieję, że oglądam chociaż kawałek materiału e, i nie, nie zawiodą się na tym, że ja nie potrafię tak za bardzo już grać w Anno. W każdym bądź razie jest to kolejna e, gra z serii e, gry za darmo, w które można pograć i które będą mnie wspierać. Jak widzicie, znajduję się na pierwszej wyspie. Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi w Anno, mam nadzieję, że przybliżę wam chociaż trochę, na czym ta gra polega. E, także na początek, jak widzicie, mamy swój pierwszy port, czyli kantor zarządcy portu, bla bla bla. Tutaj mamy jakieś rzeczy i tak dalej. E, I na początek muszę wybudować targowisko. E, targowisko znajduje się gdzieś tutaj w tych zakładkach. E, małe targowisko. Także zbudujemy sobie kilka tych rzeczy. Będę starał się wykonywać e, te podstawowe polecenia. I oczywiście będę wam czytał. Zobacz, jak tłumnie ludzie gromadzą się na targowisku. Kilku pionierów już sprzedaje swoje produkty, a z czasem pojawi się tu więcej, e, jeszcze więcej atrakcji. Dobra robota. Bla bla bla. Tak jak widzicie, targowisko dostarcza towaru do domostw znajdujących się w jego strefie wpływów. Miej w posiadaniu jedną sztukę obiektu, takiego jak małe targowisko, czyli wypełniłem swoje zadanie, otrzymałem czterysta sztuk złota, pięć gwiazdek i dziesięć drewna. Podpowiedź: zawsze łącz domostwa z targowiskiem, handel przynosi dochód z każdego domu znajdującego, znajdującego się w strefie wpływów tego obiektu. Tak. I teraz musimy zrobić kolejną rzecz. Domostwa dają schronienie twoim mieszkańcom, którzy, którzy ci są potrzebni, jeśli myślisz o zbudowaniu dużego miasta. Miej w posiadaniu jeden obiekt, takiego jak dom pioniera. Ok, czyli nagrody standardowo, nie będę czytał wszystkiego, bo chyba raczej nie ma sensu. Możecie sobie na spokojnie to przeczytać, jeżeli tylko chcecie. E, ale myślę, że raczej zagrać sobie lepiej samemu. E, i myślę, że jest ok. E, także musimy zbudować teraz drogę. Jak widzicie, gra wygląda całkiem ciekawie. Oczywiście przypominam, że to jest gra przeglądarkowa, także myślę, że raczej nie powinno być problemu z tym, że to powinno działać na waszym komputerze, czy też nie. Oczywiście czat zostawiłem włączony, prosiłem tylko, żeby nie przeklinali na czacie. A także od czasu do czasu pewnie pojawi się jak, jakiś tam spam, ale proszę się nie denerwować, to tylko czat. Każdy może robić co chce. E, tak jak widzicie, gra wygląda naprawdę bardzo ładnie. Nie spodziewałem się, że gra będzie tak dobrze wyglądać. E, grałem w poprzedniej części Anno tysiąc czterysta, ileś tam, bla bla bla. Mam też najnowszy dwa tysiące siedemdziesiąt siedem, o którym była prośba, czy zagrałbym na live'ach. E, to jest gra na bardzo długi okres czasu, bo z tego co widziałem, takie live'y, które w miarę dobrze się kończyły, trwały dziewięć godzin. A dziewięć godzin spędzonych w jednej grze to jest naprawdę ho, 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 bardzo dużo, zwłaszcza jeżeli to jest strategia handlowa.
E, taka właśnie jak Anno. E, dobrze, to zacznijmy może rozbudowę naszej, mo-, mojej, mojej wyspy, nie waszej, naszej, naszej, nie waszej. Dobra, jeden pieron, nieważne. Moja wyspa. E, także rozbudujemy ją sobie. Mam nadzieję, że te powiadomienia, które tu się pokazują, nie będą na nagraniu, aczkolwiek wątpię, więc jeżeli pokazują się jakieś powiadomienia, to przepraszam za to. E, dobrze, rozbudujmy sobie tą troszeczkę wyspę o te domki. Jak widzicie, mamy tą strefę targu, e, i ona pokazuje nam zasięg, e, gdzie ludzie mogą jeszcze coś kupić, e, od danego targu i warto sobie to przemyśleć, jak to ma być wszystko poprowadzone. Tu gdzieś będzie musiała iść droga, także będę musiał pomyśleć o tym, żeby tą jedną kratkę tutaj jednak zostawić wolną. E, także raczej będę starał się budować gdzieś w pobliżu, e, w pobliżu, a nie koniecznie gdzieś bardzo blisko. Także postawimy sobie dwa domki, e, i myślę, że na razie wystarczy. Stwórz drogę, przy której znajdują się domy pioniera i targowisko. Jak widzicie, e, zostawiłem sobie tą drogę tutaj, znaczy to miejsce na drogę. E, I teraz będę mógł spokojnie sobie tutaj tą drogę właśnie strzelić. E, także klikamy lewym, e, i po prostu przeciągamy. Także sterowanie jest dosyć łatwe i intuicyjne. E, jak widzicie, osiągnięcie za osiągnięciem. Praktycznie poradnik prowadzi nas przez wszystko, co i jak. To oczywiście ma nam ułatwić rozgrywkę później. Eee, I tak, zawsze łącz domostwa z targowiskiem za pomocą dróg. Tak, stworzyliśmy to, dostaliśmy pięć gwiazdek, czterysta pięćdziesiąt golda i znowu drewno. E, tak jak widzicie, tutaj mamy dostępne rzeczy, czyli nasze złoto. E, i szczerze nie mam pojęcia, gdzie mamy moje surowce. Przeważnie to gdzieś było na widoku. W każdym bądź razie mamy tutaj jakąś książkę dostępną. Czyli tak, mamy jakieś gildie, księgę kontaktów, oh my god. E, także tu są jakieś fajne rzeczy. O, od tej chwili masz dostęp do menu gildii. Przyłącz się do niej i swobodnie rozmawiaj z członkami. E, oh, nice. Nie wiedziałem, że są gildie. E, także bardzo fajnie. Dobrze, zostawmy to. Czy gildia jest wymagana, żebym grał dalej? Tak. E, oczywiście nie wprowadzałem tutaj ludzi w małe zamieszanie. Menu gildii daje ci dostęp do tego zacnego stowarzyszenia. Lista zadań daje szybki dostęp do księgi zadań. Hmm. Dobrze, i teraz szczerze, to nie mam pojęcia, co mam dalej robić. Aby założyć gildię, należy wznieść jej siedzibę. Od tej chwili możesz, e, możliwe jest dołączenie do gildii prowadzonej przez osoby trzecie. Hmm. Otwórz menu gildii. Gdzie jest menu gildii? Um, trochę, trochę się tutaj pogubiłem.
Okej. E, coś tam, coś tam zrobiłem. Dobrze, chwilę. Wybierz jedno z, nie, a, z wzniesionych domostw, klikając na nim lewym przyciskiem myszy. Nowe menu, które pojawi się po prawej dolnej części ekranu, dostarczy Ci wiele informacji o tym obiekcie. Dodatkowo dowiesz się, ilu mieszka tam ludzi i jakie są ich potrzeby. Dobrze, więc kliknijmy sobie. E, dziękuję. Od razu osiągnięcie i nie wiadomo co. Odblokowano budynki, czyli dom rybaka. O tak, chata rybaka i monety. Dziękuję bardzo. Jak widzicie, tutaj mamy postęp e, i potrzeby mm, rozwoju tego domu. I te domy oczywiście będą się zmieniać na coraz lepsze. To będą już takie domostwa, powiedzmy szesnasto-siedemnastowieczne, jak się nie mylę. To jest chyba wzorowane na Anno tysiąc czterysta. E, także musimy spełnić potrzeby tych ludzi, e, aby oni dalej się rozwijali. Także musimy zbudować właśnie tą chatkę rybaka, e, aby ludzie mogli spokojnie tutaj sobie szaleć. E, nie będę chciał budować gdzieś właśnie w pobliżu, e, w pobliżu samego portu, czyli gdzieś obok, ponieważ nie wiem, czy nie będzie go można rozbudować, ale widzę, że tutaj mamy chyba specjalne miejsce właśnie na, na ten dok, e, na tą chatkę rybaka. E, tak, i co chwilkę będę tutaj informowany, jadło, bla bla bla, gdy tylko rybak wróci z morza i wyładuje połów, twoi pionierzy będą mogli kupić na targowisku świeże ryby. Także mamy tą zależność, że ktoś musi coś zrobić, żeby ten produkt dotarł na przykład na targowisko i żeby ludzie go pozyskali. Także e, bardzo ciekawa, ciekawa rozgrywka, mm, no typowo handlówka. Jeżeli nie graliście, to musicie po prostu spróbować, bo jeden budynek musi wykonać swoje zadanie, aby kolejny musiał je odblokować, żeby trzeci znowu z kolei mógł z niego skorzystać. E, jedno z najlepszych chyba rozwiązań w grze, jakie można zrobić. Naprawdę dostarcza to kupę rozrywki, jeżeli e, sami wszystko planujemy e, i sami wszystkim tym zarządzamy. Także e, warto jest spędzić chociaż nawet godzinkę przy takiej grze, bo naprawdę daje dużo satysfakcji i dużo radości z samego grania. Do tego tu jest naprawdę bardzo klimatyczny wygląd, sama muzyka, jak to wszystko działa. No po prostu ach, Anno. To jest powrót po prostu do takich korzeni starego Anno, gdzie ja siadałem przy grze, nic nie wiedziałem o grze i siedziałem przy tym przez cały dzień jako dzieciak i naprawdę bardzo fajnie się grało. Widzę, że mamy jakieś nowe zadanie. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Mm, musisz powiększyć swoją populację, czyli musimy co? A, przynajmniej trzech pro, pro, nie, pro, pro, promonierów. Boże, jak ja się dzisiaj wysłowić nie mogę. Dawno nie nagrywałem, wybaczcie. I naprawdę ciężko jest się tak przestawić do tego, żeby... A, tak, ty chcesz, żeby tu dom zbudować. Nie ma takiej opcji, żebym tu dom zbudował. Zbuduję tuż obok. No co wy sobie...
No nie, nie wierzę w to. Teraz to mnie gra oszukała. Dobra, chwilka. E, w takim wypadku pytanko. A jak ja mogę niszczyć drogi? Warsztat cieśli. E, tak. Bardzo nieładnie teraz gra postąpiła i prawdopodobnie zbugowałem grę. E, budowa zablokowana, ponieważ e, nic nie mogę tutaj zrobić. Naprawdę absolutnie nic nie mogę tu zrobić, ponieważ e, wszystko jest zablokowane. A gra chce, abym postawił tu dom. A nie, może nie chce. Dobrze. Nieważne. Gra chciała, żebym tam postawił dom, ale na szczęście jednak nie zbugowałem gry. Po prostu te okienka mi się tu nakładają na siebie i jakoś tak nie zauważyłem tego okna wcześniej. E, także spełniłem jednak zadanie. Wybaczcie za to. Kurna, jestem jakiś dzisiaj strasznie roztargniony. E, ale, ale, ale damy radę, damy radę. Mamy nowe zadanie. E, dzięki chcecie drwala pozyskania... Dzięki? A, dzięki chacie drwala. Boże, czytać już nie potrafię. Może jakieś okulary warto kupić? E, dobrze, zbudujmy tą chatkę drwala. E, jak widzicie, budynki po kolei mi się to blokują. Ich to jest na pewno cała masa. E, ja na razie mam dostęp tylko do nielicznych. E, dobrze, ale będę starał się teraz jednak nie lecieć bardziej do przodu z poradnikiem, bo jak widzicie, czasami gdzieś gra coś chce ode mnie zrobić i czasami mogę się w tym pogubić. Także chatka drwala na pewno będzie dobrą rzeczą, ponieważ on będzie dostarczał drewna, a jak wiecie, w grach handlowych można sprzedawać niektóre rzeczy. Będę musiał się jeszcze zorientować, o Boże, co to jest? Aha, to są rubiny, które można prawdopodobnie zakupić nawet es em esem sześć, piętnaście, dziesięć, jedenaście, dwadzieścia, nawet dwieście złotych za dwadzieścia pięć tysięcy rubinów. O mój Boże! Bonus sześć i pół tysiąca. Holy shit. Także widzę, że gra oferuje dużo rzeczy. E, to jest oczywiście główna strona, także możecie sobie zobaczyć, jak to wygląda na głównej stronie jeszcze. I oczywiście można sobie zagrać. E, mój nick jako misterce, jestem zalogowany. Połączenie z kontem Ubisoft. Dobrze, zamknijmy to sobie. Nie będzie nam to potrzebne. Włączyło mi się to całkowicie przypadkowo. E, I widzę, że tutaj jakieś nowe powiadomienia. O Boże, wszystkiego jest tak dużo, że naprawdę ciężko z tym wszystkim wyrobić. E, coś tam ludzie piszą na tym czacie. Nie zwracam na to na razie uwagi. Będę musiał ich później przeprosić, przeczytać tam, e, co tam pisali dokładnie.
Jak widzicie, są starsze osoby. Sawec, trzydzieści cztery lata. Pozdrowienia dla tego pana. E, naprawdę ogarnięta osoba. Także bardzo, bardzo fajnie. Dobrze. <clears throat> Gildię już mamy. Tego na razie nie chcemy. Chciałbym to ukryć. O, właśnie. Szkoda, że tych okienek nie można tak naprawdę przemieszczać. Mamy nowe rzeczy do zrobienia. E, stwórz drogę, przy której znajduje się chata drwali, kantor zarządcy portu lub składnica. E, także kolejne zadanie, jeżeli czegoś nie wykonałem, od razu jestem o tym informowany. Czyli prawdopodobnie wystarczy kliknąć. A jak widzicie, gra ma swój sposób prowadzenia dróg, jeżeli chcecie to zrobić w miarę szybko. Jeżeli klikniemy e, i będziemy przeciągać w dół bądź w lewo, to gra zawsze zrobi ten łuk e, od góry. Ale, e, chwilka, jeszcze raz wybierzemy drogę. Jeżeli bym kliknął tutaj, e, to gra wtedy poprowadzi e, do góry. Także bardzo fajnie to jest zrobione. To zostało wprowadzone już w starym Anno i chyba nie zmieniło się do tej pory. Także wprowadzimy sobie jeszcze te drogi tutaj, które są nam dostępne. Zobaczmy tylko, co my tu możemy zbudować. O, pięknie tak. Wybaczcie chwilkę, mam jeszcze telefon. A dobrze, już jestem z powrotem. Taki mały, szybki telefon. Jak widzicie, ludzie się już pomału przemieszczają po tych drogach. Szkoda, że nie można sobie tego bardziej zbliżyć i poglądać w nowym Anno. No, w normalnej grze na pewno to będzie dużo lepiej wyglądać. Nie zapominajmy o tym, że to jest gra przeglądarkowa. Jeżeli to jest i tak w przeglądarce, to wygląda naprawdę nieziemsko. Są pełne animacje tego, jak ludzie się przemieszczają. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Jak widzicie, drwal sobie tutaj cały czas pracuje. On sobie tu przerabia, może pięć sztuk drewna sobie zrobić. E, zasięg chyba i moc przerobowa. Możemy oczywiście uspać drwala, no uspać, trochę to nie na miejscu. Dać mu przerwę. E, także później może powrócić do pracy. Jeżeli na przykład będzie nam z czegoś brakować, surowców i tak dalej, e, to mamy możliwość zarządzania naprawdę bardzo, bardzo dobrze tym wszystkim. E, także zobaczmy sobie, co my tu jeszcze mamy. Mamy kolejne nowe zadanie. W panelu surowców widnieją wszystkie towary przechowywane na wyspie. No właśnie, ten panel był mi bardzo potrzebny, e, ponieważ to zawsze jest gdzieś na widoku, e, gdzie to wszystko się znajduje. O, dzień dobry, dziękuję. Dostałem osiągnięcie. Jak widzicie, drewna mam już bardzo dużo. Ryby się pomału, pomału zbierają. E, niestety nie mam chyba jeszcze mleka. Na mleko jeszcze przyjdzie czas. Mam szesnastu mieszkańców, jestem z siebie dumny. Mam szesnastu mieszkańców w dwóch domach, czyli jest hardcore. E, mam nadzieję, że się pomieszczą tutaj wszyscy. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy. Jak widzicie, mamy trzy zbiorniczki z rybami, nawet cztery. E, oczywiście prawdopodobnie będzie można gdzieś eksplorować dalej tą wyspę, e, a raczej ten archipelag wysp. Jak widzicie, wszystko tutaj mogę sobie nawet podświetlić. Nie wiedziałem wcześniej, że mogę to podświetlić. W każdym razie mogę to wszystko odkryć. E, mogę sobie handlować z, po, z, tam z innymi portami e, i możemy po prostu jakoś tam negocjować czy atakować ze sobą. Tak, że wszystko jest, wszystko, wszystko jest możliwe.
E, I mam nadzieję, że Wam też się to spodoba. Jeżeli nie, no trudno się mówi. Jeżeli tak, to zapraszam do linku w opisie. E, w każdym razie przejdźmy do kolejnego zadania. Zobaczmy sobie, co my tutaj mamy ciekawego. E, potrzebujesz większej liczby ludności, aby odblokować nowe budynki i towary. Miej tylu w posiadaniu cztery sztuki obiektu, takiego jak domy pionierów, czyli muszę dobudować jeszcze dwa domy. Jak widzicie, gra znowu wskazuje miejsce, gdzie mógłbym coś zbudować. E, oczywiście ja to będę jednak rozbudował po swojemu, ponieważ mogę, albo i nie mogę. Trochę, trochę, trochę boli to, że jednak gra wybiera tak bardzo za mnie teraz, gdzie to mam wszystko zbudować, e, ponieważ nie jest to fajne. Chciałem to zrobić troszkę bardziej przy drodze, chciałem to zrobić troszkę lepiej. E, co to jest? Aha, a to jak coś się przechowuje. Dobrze, w każdym razie musimy tu drogi poprowadzić. E, inaczej bez dróg będzie troszkę lipa. Jak widzicie, od razu czerwone wykrzykniki się pokazały, e, że jednak coś jest wymagane. O, jak widzicie, tutaj e, mamy zasób ryb e, i to, jak mieszkańcy się czują z tym naszym pięknym domem. E, także miasto pomału się rozwija. E, także jest dosyć ciekawie. Patrzę jeszcze tutaj na ten czat, co tu ludzie piszą. Także na razie widzę mała przerwa. Może na chwilę go schowajmy. O, czat mogę jeszcze tutaj sobie zmieniać, bardzo ładnie. Dobrze, ukryjmy go na chwilkę, żeby mieć jednak lepszy wgląd na całą tą grę tutaj, co tu się dzieje. E, mamy kolejne nowe zadanie, także zadania tu się nam będą po prostu sypać, ponieważ jest to taki poradnik, tutorial na samym początku e, i musimy po prostu sobie działać z tym poradnikiem, jak się nie mylę. Znajdź zaginionego robotnika, znajdź wszystkie wymagane osoby. A gdzie ja go niby mam znaleźć? I w jaki sposób? Czyżby to był ten ziomek? Jak ja cię tu mam... Aha, wystarczyło na niego kliknąć. <laughs> Okej, okej. To było łatwe. E, tak sobie ludzików mogę szukać po całym mieście. E, na pewno będzie to łatwiejsze niż, niż nie wiadomo co. Zaspokój potrzeby konsumpcyjne poddanych, a do twojego skarbca spłyną pieniądze z sprzedaży towarów. Tararau. Proszę bardzo. <laughs> Proszę bardzo, wystarczy, że prze-, przeczytam zadanie i wszystko jasne. Ja widzę, że zadania poznikały. Eee, gratulacje, twoja rozrosła się i jest już sioło? Gdzie zamieszkują pionierzy, jest ich dwudziestu. Eee, dwudziestu. What the hell? Odblokowano o budynki handlowe Lakus, magazyn i składnica. Boże, jak mi dzisiaj nie idzie czytanie. I to tak strasznie bardzo, że aż sam się przerażam tym, że nie daję sobie z tym rady. Boże, tyle lat nie umieć czytać. E, dobrze, dobrze. Mleko jest pozyskiwane z hodowli kóz. No nie domyśliłem się, także będziemy musieli zbudować sobie tą zakichaną hodowlę. Mam nadzieję, że będę miał wybór, gdzie to jednak ma stać. Dziękuję, dziękuję bardzo, że, dziękuję, że mogę to wybrać. E, teraz tylko pytanie, czy E, jest... Aha, dobra. Jednak nie mogę. Mam wybrane miejsce, gdzie, gdzie hodowla ma być. E, pięknie. Czyli hodowlę prawdopodobnie będę musiał rozbudować. Aby rozpocząć produkcję hodowla kóz potrzebuję zagrody, tak jak myślałem. E, to jest standardowe zagranie z tych gier. E, jak tą zagrodę zbudować? Ha. O, jest git. Tylko pytanie, gdzie my to chcemy postawić? No, myślę, że tutaj. Także jedna zagroda nam w zupełności wystarczy. Prawdopodobnie będzie można ich więcej rozbudować, jeżeli to będzie późniejsza rozgrywka. Jak widzicie, kózki sobie siedzą, pasą się i wpieprzają trawkę. Później będą dawać mleko. A także jak ktoś lubi, to polecam. Ponoć bardzo dobre, ponoć bardzo zdrowe. Składnice zapewniają wozy do transportu towarów, także to się nam na pewno przyda. Dlatego, że ludzie, jak widzicie, jeszcze przemieszczają się pieszo, przewożą małe ilości towaru. E, oj, dobrze, tutaj nie postawiłem tego, jak ja się cieszę, że tego tam nie postawiłem. E, także teraz z wózkami będą na pewno szybciej się przemieszczać, jeżeli tylko będzie taka możliwość. Kasa pomału mi ubywa, bardzo pomału. Dobrze, także wykonaliśmy zadanie. Składnica na szybko, tu się będzie nam rozrastać. Poziomy gracza, co to jest? Gratulacje, twój poziom gracza właśnie wzrósł do drugiego. Twój lud cię podziwia, a rywale zerkają na ciebie z zazdrością. Tak trzymaj i walcz o swoje kolejne poziomy. Jak widzicie, dostaliśmy dwadzieścia pięć rubinów i dwieście sztuk złota. Tararara. <clears throat> Czyli nawet nie trzeba ich kupować. Zapewne tu będą jakieś bonusy za to, że je będziemy je zużywać. Zobaczymy, co ciekawego z tego będzie i co można przez to pozyskać. Fajnie by było, gdyby można było pozyskiwać przez reflinka, e, aczkolwiek nie wiem, czy byście byli z tego zadowoleni. W każdym razie mógłbym pokazać, co można przez to zyskać i czy tak naprawdę jest opłacalne zakupić to, bo jak widzieliście przed chwilą, można, można je zakupić. E, o, bardzo niefajnie, że ten ziomek tutaj jest. Bardzo, bardzo niefajnie. Nie można go nawet przeciągnąć. Dobrze. Przejdźmy sobie do kolejnego zadania. Zobaczmy, co my tu mamy. Zatwierdź wiadomość doradca, by przejść dalej. O, dziękuję. Budynki minus dziesięć, statki zero i dotacja pięćdziesiąt. Przychód zero osiemdziesiąt siedem. Pięknie. Okej. Zatwierdziliśmy wiadomość. Tararara. I kolejne zadanie zostało wykonane. Eee, ta. Co my tutaj jeszcze mamy? Tutaj mamy całą masę tych sakiewek, które dają nam hajs. Także póki co na razie to sobie chyba zostawię. To wolę mieć jako taki, taką rezerwę. Prawdopodobnie to jest tylko, jeżeli coś by się naprawdę ważnego działo. I mamy kolejne zadanie, także zadaniami jesteśmy zalewani na okrągło. Dodaj nazwisko Nordberg do listy twoich znajomych. What?
Pięknie. Wybaczcie, zapomniałem Skype'a przestawić na nie przeszkadzać. <clears throat> Zapewne było widać, proszę się nie stresować, to tylko Skype. E, przez chwilkę oczywiście, znowu nie mogłem sterować. Dobrze, teraz tylko pytanie, jak ja tego kolesia mam dodać. Skorzystaj z opcji dodania znajomych, bla bla bla. E, pokaż mi to jeszcze raz. Klikając po prostu, znajdując się obok okna czatu, przycisk dodaj znajomych. Ukryj, pokaż, poczta. E, Nordberg, tak? Nord. Na pewno? Nordberg. Dobrze, okej. Tarararau. Dodałem go, jestem z siebie dumny. Dobrze, mamy jakiegoś bota dodanego do znajomych. Eee, także na pewno zapewni nam jakieś kolejne wyzwania e, bądź zadania. Jeden pieron. E, odwiedź swojego nowego przyjaciela Nordberga. Odwiedź wyspę Nordburga. Okej. How? Aby odwiedzić, kliknij prawym przyciskiem myszy na jego... Aha. Eee, okej. Wow. To są nowości dla mnie. O Boże, jak ja się cieszę, że go odwiedziliśmy. Ludzie, patrzcie, jak miasta można rozbudować. Kurde, całkiem o tym zapomniałem, że w Anno tysiąc czterysta też była taka opcja, że właśnie odwiedzaliśmy tę wyspę, ale tam płynęliśmy statkiem. E, także można zobaczyć sobie, jak gra się rozwija. Jak widzicie, on też zapewne zaczynał od takiej małej wioseczki. Widzicie, te domki też tutaj są dostępne. Także tu jest taki jakiś plebs, biedota, tutaj średnio zamożni i mie- mieszkańcy naprawdę wysoko sytuowani. E, targi dostępne, o Boże, i, i katedra, oh my god, jak to pięknie wygląda, kościoły, no świetnie zaplanowane, świetnie to po prostu wygląda. Także jak widzicie, cała wyspa żyje. Oh my god, to jest po prostu cudne. Dobrze, co my tutaj mamy? Czy my możemy władaj populacją liczącą co najmniej sześćdziesiąt pionierów? Okej. Ale że u niego? What the hell? Dom bogacza. Loch dla dłużników. Dom bogacza. Dom kupca. E, dom mieszczanina. Dom pioniera. Także ciekawy podział, bardzo ciekawy, ale what the hell, ja to mam grać? Nie, no way. Nie podoba mi się, nie przeczytałem, co tam pisało na początku, jestem z siebie taki bardzo niezadowolony. O tej chwili masz dostęp do domu gildii, okej. Okay.
Czyli co, mam po prostu czekać, aż tu mu wbije sześćdziesiąt populacji? Nie. To jest tu u mnie zadanie. Dobrze, powrót do domu. Odwiedziliśmy pana Nordberga. E, także wróćmy do naszej e, skromnej osady. E, tak. Trochę dziwnie się teraz z tym czuję, że mam tak naprawdę mało ludzi tutaj. Pobudujmy sobie te domki, ponieważ jest mi to potrzebne i wymagane. E, także rozbudujemy sobie, oczywiście, żeby wszystko było w zasięgu, mm, w zasięgu właśnie e, tego, tego targowiska. No, także tutaj zaraz jakieś drogi będziemy musieli poprowadzić. Nie wiem, jak to dokładnie zrobimy. E, tutaj myślę, że też będą drogi. Czy tak mogę zrobić? Ok, tak i tak. Także tu będziemy mieć domki na pewno. E, także jak widzicie, e, brak zaopatrzenia. Także to są ostatnie domki, jakie mogłem zrobić. E, pośród towarów dostępnych w sklepie odszukaj stertę drewna i kup ją. Okej, zaraz. Panie, ja tu muszę drogę budować. E, trochę boli, że to jest tak chamsko podświetlane i nie jestem w stanie zawsze zobaczyć, co oni tutaj chcą. E, w każdym razie drogi sobie na pewno tędy będę prowadził. Dobrze, dziękuję. Jak widzicie, tarararau, drogi poprowadzone. Chciałem robić co dwa takie, e, także tutaj jest jedna droga dodatkowa. A ty co? Przecież drogę ci dałem tutaj. What the hell? Co ty się tuplujesz? Czyżby gdzieś nie było połączenia? Niemożliwe. Nie, to jest jakiś nawiedzony koleś. Mieszkańcy tego domostwa nie mogą skorzystać z dostępu do towarów, albowiem żadna droga nie jest tego budynku z targowiskiem. Co? What the hell? Przecież nie zaczynaj nawet mnie tu. Dobrze, jeden będzie z błędem. Dom. Trudno się mówi, trudno. Nie ma co się nerwować. E, w każdym bądź razie musimy kupić coś, tak? E, w sklepie odszukaj stertę drewna, kupią. I okej. W jakimś sklepie. Nie może tutaj. Sklep. Rubinę. E, nie ten sklep. A, tutaj! Miga mi wszystko na czerwono. A ja ślepy jestem. <laughs> E, posiłek, pakiet założycielski, mała sakiewka. Jak widzicie, już wiemy, gdzie te rubiny się przydają. Także można dobrze się wspomóc e, tutaj tymi rubinami. Stocznia, wyspy, statki, ulepszenia, towary, hu, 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 towary. E, materiały budowlane, sterta drewna. Już wiemy, na co mam wydać ten hajs. Kupmy. Tak, chciałbym zakupić.
Dziękuję. Zakupiliśmy, wykonaliśmy zadanie. O! Rozdział o budowie. Pierwszy krok wykonany. Bezludna niegdyś wyspa przeistoczyła się w małą osadę. Osiedlający się tutaj ludzie są przepełnieni nadzieją i marzeniami o nowym początku. Nie zawiedź ich i pomóż w rozbudowie tego miejsca. Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ale to pozostawię wam. A ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że to taki mały, dobry wstępniak dla was. Myślę, że jednak chyba pozostanę troszeczkę przy Anno i pogram sobie tak o dla siebie, ponieważ naprawdę kocham gry strategiczne, a tym bardziej handlowe, bo jak widzieliście, samo SimCity sprawia mi bardzo dużą radość z grania, czy tam zarządzania tym wszystkim. A Anno to jest to, od czego się zaczynało tak naprawdę, bo przypominam sobie czasy, gdy jeszcze SimCity po prostu nie było i Anno się chyba pojawiło, albo może później, szczerze nie mam pojęcia. W każdym razie naprawdę fajnie jest tak pograć sobie na spokojnie, gdzie nikt nikogo nie pogania, gdzie mogę sobie zarządzać tym miastem, że jest naprawdę ciekawie. E, na targowisku zaczyna brakować towarów, ponieważ e, nikt się nie wprowadza. O, niedobrze. Dobra, ja się z wami żegnam. E, dziękuję za oglądanie odcinka. Mam nadzieję, że nie umarliście z nudów. E, a mam nadzieję, że ci, którzy chcieli dotrwać do końca, dotrwali. Także pozdrawiamy jeszcze raz czat. Zobaczmy, co oni tutaj spamią. E, coś sobie tutaj gadają, bla bla bla. Zaraz się z nimi pożegnam, bo też będę uciekał. O, widzę, że nikt się nie wprowadza. <laughs> Co tu się dzieje? Zbuduj magazyn, aby zyskać większą powierzchnię magazynową. W jej posiadaniu jeden obiekt takiego. Dobrze, zbudujmy jeszcze ten magazyn na zakończenie. Zobaczmy, gdzie on będzie dostępny. Zapewne gdzieś tutaj. Hello? Warsztat cieśli. Okej. Panie... O Boże, wiecie co? Jednak niestety muszę kończyć. Remont się zaczął po sąsiedzku. I słychać takie biu, biu. Dziki dentysta szaleje. Oh my god. Dobra, ja się z wami żegnam. Zapraszam do rejestracji, jeżeli chcecie mnie wspomóc. Także do zobaczenia wszystkim. Pa, pa.